Bieżąca sytuacja jest no, bardzo trudna. E, chyba na, na, najgorsza od wielu, wielu lat. Klub boryka się przede wszystkim z problemami finansowymi. Mamy zaległości wobec zawodników, transportu, no i wszystkich takich bieżących spraw. Staramy się nawiązać e, rozmowę, dialog z miastem o dodatkowe wsparcie dla naszego klubu. Już tych rozmów nawet nie wyliczę, ile się, ile się odbyło. Aczkolwiek nadal żadnych konkretnych decyzji ze strony miasta nie ma. No a my cały czas opieramy się i funkcjonujemy na obietnicach, tak jak to ma miejsce od początku tej rundy.
Mhm. A obietnice, na, na czym polegały te obietnice?
Znaczy, no między innymi, znaczy obiecano, no obiecano pomoc.
Co wam obiecano?
Obiecano pomoc, no bo dokąd mieliśmy transzę dotacji, która była przyznana na dwa tysiące dziewiętnasty rok, to była rozmowa na zasadzie, no na razie jest transza, skończy się, skończą się pieniążki z dotacji, no to wtedy będziemy myśleć, jak wam pomóc, skąd wziąć te dodatkowe środki. I dlatego no, my funkcjonowaliśmy i, i graliśmy i jeździliśmy na mecze. No ale jak skończyła się ta, ta ostatnia transza, została wykorzystana, zostaliśmy bez środków, no i od tamtej pory tak naprawdę funkcjonujemy wirtualnie, można powiedzieć. Bez, bez finansów, chłopaki nie biorą wynagrodzenia. No jest duży problem, naprawdę bardzo duży problem i gryziemy się sami z sobą tutaj w zarządzie, co dalej robić, bo, bo dalej nic nie wiemy, dalej gramy, dalej brniemy, że tak powiem, w zadłużenie, bo, bo, bo bez środków finansowych i naprawdę ciężkie, ciężkie chwile są przed nami i za nami.
Mhm, ale mówił pan prezes o spotkaniach z burmistrzem o, i co, co z nich wynikło, bo w dalszym ciągu
No na ten moment wynikło tyle, że dostaliśmy dwadzieścia tysięcy ze spółek i dostaliśmy, wystawiliśmy, podpisaliśmy umowę z promocji miasta na kwotę trzydzieści dziewięć złotych, trzydzieści dziewięć tysięcy brutto. I te środki miały być przekazane klubowi po zrealizowaniu zadania promocji miasta, czyli na koniec rundy tego roku. Ale no z tych negocjacji z miastem, z, z świadomości miasta, w jakiej trudnej sytuacji jesteśmy, miasto postanowiło aneksować tą umowę i w piątek podpisaliśmy aneks do umowy, gdzie proporcjonalnie zostaną nam wypłacone środki w wysokości dwudziestu dziewięciu tysięcy brutto. No mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu.
ile pieniędzy potrzebujecie? Czego potrzebujecie tak naprawdę w tym momencie od miasta?
Tak jak informowaliśmy od początku, braknie nam około dwieście tysięcy. Także to jest kwota, która pozwoli nam zamknąć tą rundę, pouregulować należności związane z chłopakami, z drużyną, no i te wszystkie, które są związane z funkcjonowaniem klubu.
A macie jakieś e, informacje, jakieś zielone światełko, że taka kwota znajdzie się w budżecie miasta Sandomierz, żeby wam pomóc?
No cały czas, cały czas jest takie jakieś zielone światełko, no bo tak to bym, jeśli bym nie byłoby tego zielonego światełka, to podejrzewam, że trzy czy cztery tygodnie temu byśmy całkowicie zrezygnowali. No ale to, to, to nie o to chodzi, no bo co w tej chwili zrobimy z tą drużyną, co, co ci chłopcy zrobią, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, poddając się w tym momencie, automatycznie lądujemy dwie klasy rozgrywkowe niżej. To nie wiem, czy to, to jest dobre rozwiązanie, no dla nas na pewno nie. No i dla miasta wydaje mi się też, że nie, no bo, bo chyba takie miasto jak Sandomierz stać na to, żebyśmy grali w trzeciej lidze. To nie jest też, podejrzewam, szczyt naszych możliwości, bo, bo mieliśmy przykład z sezonu chyba bodajże dwa tysiące czternastym piętnastym, gdzie klub mógł powalczyć o, o awans do drugiej ligi. Także ten poziom trzecioligowy myślę, że to jest minimum jak dla Sandomierza i, i miasto powinno zadbać o to, żeby to utrzymać. I to, to jest jeszcze kwestia przyszłego roku. To teraz się skończy runda. Mam nadzieję, że miasto nas wspomoże i uda nam się zakończyć tą rundę. Ale przed nami jest kolejna runda w przyszłym roku i tutaj trzeba podjąć decyzję, co robimy, bo jeśli budżet zostanie na tym samym pułapie, który jest, czyli tam kwota jest pięćset pięćdziesiąt tysięcy, to jaki jest sens startować i, i dalej ze świadomością, że na koniec roku nam znowu braknie i znowu pojawi, będzie sytuacja taka jak w tym roku. Także tutaj y, musimy naprawdę usiąść i z burmistrzem, i z Radą Miasta i wspólnie się zastanowić, czy miasto stać i miasto niech powie oficjalnie, czy stać go na trzecią ligę w Sandomierzu i na koszty utrzymania, czyli to jest kwota około osiemset pięćdziesiąt tysięcy i to nie jest żadna tajemnica, bo przecież mamy klub po sąsiedzku, Siarkę, która gra w tej chwili w trzeciej lidze i, i na takim samym pułapie muszą mieć środki, żeby funkcjonować. I dla, wiadomo, że dla osób spoza środowiska sportowego są to ogromne środki, bo, bo pół miliona no to jest naprawdę duża kwota, ale musimy naprawdę właśnie podjąć tą decyzję, czy, bo są środki duże, bo jest dużo yy, potrzeb w mieście, no nie jest tylko piłka, są, są mieszkańcy, są inne dyscypliny sportu, każdy chce jakieś pieniądze, ale jasna i jasny przekaz ze strony miasta, czy w przyszłym roku gramy nadal w trzeciej lidze, czy rezygnujemy i lądujemy dwie klasy rozgrywkowe niżej i będziemy grać z Dwikozami czy Samborcem.
Czegoś takiego chyba sobie kibice tutaj w Sandomierzu, kibice Wisły Sandomierz nie wyobrażają, żeby spaść tak nisko.
Znaczy to... To, to na pewno kibice sobie nie wyobrażają takiej sytuacji, my jako zarząd, ale też kluby, z którymi gramy w tej chwili W trzeciej lidze, grupie czwartej, też sobie nie wyobrażają takiej sytuacji, że no, no, klub z tradycją, klub dziewięćdziesięciopięcioletni nagle zląduje w klasie okręgowej. No to chyba to by też był jakiś policzek w stronę miasta.
Teraz czekacie na co? Na jakieś spotkanie, na ruch, na Radę Miasta, czy na już ruchy burmistrza, jakieś konkrety? Czy możecie tak funkcjonować jeszcze z tymi długami, nie wypłacając zawodnikom pensji?
No, ru, ru, Znaczy my nie chcemy już tak funkcjonować. Jak, ja, ja tak naprawdę, no, niech się ktokolwiek postawi w mojej sytuacji, co, co tym chłopakom powiedzieć. Po każdym spotkaniu z burmistrzem w urzędzie miasta, no pada pytanie od drużyny, no i co dalej? Co dalej, prezes? Jakieś konkrety, kiedy będzie ta wypłata? No przecież oni, yy, większość z nich pracuje, tak, ale jest część chłopaków, którzy żyją z tego. No i jakoś trzeba funkcjonować, no trzy miesiące nie brać wypłaty, a przecież trzeba dojechać na trening, trzeba się odżywiać, dbać o siebie, no bez środków, no naprawdę jest mega trudne.